Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sneaky Stone. A dzisiaj zagramy sobie challenge Head Trauma. Ja już mam traumę po tym challenge'u, próbuję to nagrać trzeci raz i trzeci raz albo ktoś mi przychodzi, albo się, no, po prostu nie wychodzi. To tragedia. Dobra, mamy tak, Soy Milka. To jest chyba Tiny Planet. Mamy też to. To jest Small Rock chyba. I mamy tragiczne obrażenia, no. Mamy Soy Milka. No i już obrażenia od pająków jakichś głupich. No. Najgorsze jest to, że nie strzelamy ten przed siebie, tylko strzelamy dookoła, co jest irytujące naprawdę. Weźmy to serce, bo mamy kilka bomb, nawet sporo, 5 bomb mamy na start. To jest bardzo dobre. I tak. Treasure roomów nie mamy, co jest niedobre. Jest kamień z X-em. Rozwalę, będę miał na następne piętro Soul Hearta. To, żem Soul Hearta dostał. Perfekcyjnego. Jego Soul Hearta to ja żem dawno nie widział. Dobra, ale rozwalmy tu wszystkie kupy. Otwórzmy tą skrzynkę, bo i tak nie mamy co lepszego robić ze znajdźkami. No dobra. Nie będę narzekał za taki przedmiot. W sensie dużo to nie dało, ale to daje nam też mnożnik na obrażenia na kolejne piętro, więc jest super. Więc szczerze... <clears throat> Skoro już mamy takie śmieszne... Takie... Trafiło się dobrze na start, więc co? Stanę się jeszcze do tej skrzynki, ją też otworzę. Nie będzie raczej nic dobrego, no właśnie o tym mówiłem, ale zaryzykować zawsze warto, a no i tak jak mówiłem, kluczy nie mamy na co jak na razie lepszego wydawać, bo kamieni X nie ma, chociaż, ale nie no, kluczy na co, no. Na co klucze możemy wydawać? Na sklepy, na skrzynki jedynie, bo treasure roomów nie mamy, więc co nie muszę... No, nie ma co chyba oszczędzać tych kluczy na coś lepszego, bo i tak nie dostaniemy, a ta menda nas będzie bić. Dobra, to jest HP up. Lecimy na kolejne piętro. Nie wiem, czy wolałbym Soul Hearta z tego kamienia z X-em, czy ten damage up jednak. Przecież ten damage up jest dobry.
Dostaliśmy pigułę z niego. No, nie jest to negatywna piguła chociaż. Naprawdę, w ogóle mamy speeda 0,8. Tak teraz zauważyłem. Z tragedią. Nie dość, że jesteśmy wolni, to jeszcze nasze strzały są badziewne. Nie, nie polubię tego challenge'a. Na pewno nie. To nie będzie tak, że będę do niego wracał. O, jaki on był fajny. To będę do niego wracał. O Boże, znowu do niego wracam. Albo znowu go muszę grać. Albo Boże, dlaczego mi to robisz? Tak będzie. Dobre ten to nie jest. Tu mamy skrzynkę. No i ja jestem za tym, żeby... O! Mogłem znowu ją rozwalić jeszcze coś z Secret Room, ale dobra. <laughs> Dwie bomby po takie coś. Kamień z X-em ekstra. Może się los do nas odwróci, ten Devil Room trafi się. Tylko błagam nie otrzymać tu obrażeń. Był wstyd. Dobra, to rozwalmy. O, jak dobrze. Dwa soul hearty. I walka z bossem. Ale jestem dobrej myśli. Lecimy na walkę z bossem. Monstro. Monstro jest, jak jest oszołomiony, skacze w dziwne miejsca. I to już sprawdziłem. Dobra. Dobra, jest dobrze, jest dobrze, idzie dobrze, idzie. O, widzicie? Takie naprawdę randomowe miejsca skacze. Uff. Dobra. Przeżyliśmy. Mamy Devil Room pierwszy. To jest chyba pakt. Damage up i Tears Up. Nie mamy Tears Upa, ale mamy damage upa z niego. Ja jestem za nim, bo naprawdę. 0,17 obrażeń, zawsze coś. Nasza ilość obrażeń jest tak tragiczna, że aż tu nie może być kamienia, Jezus, Secret Roomu. Secret Room może być tu na dole. Ale mam tylko dwie bomby, więc je zostawię. Jakby, nie wiem, był kamień z X-em jeszcze jakiś.
Mamy mnóstwo soul heartów, mnóstwo dwa black hearty. Aha, to nam da jeszcze dwa. No to jak dla mnie opłaca. O nie, nie, nie. Uuu, daliśmy radę uniknąć obrażeń. Dobra, przejdźmy ten pokój w poszukiwaniu, nie wiem, klucza. Żeby otworzyć skrzynki, coś takiego. Albo bomby. Jest super. Lecimy na kolejne piętro. Jeszcze tylko sprawdzę Challenge Room, czy tam to jest Boss Challenge Room? Już nie pamiętam. To jest Boss Challenge Room, do którego wstępu nie mamy. To jest smutno. Nie mieć wstępu do jakiegoś tego pokoju. <clears throat> Szkoda. Gdyby to challenge, to nawet bym się pokusił. Obrażenia 204, co jest nie najgorszym wynikiem przy Soy Milk, chyba. Mi się tam podoba w tym momencie. Challenge Room. Nie ma opcji. Jeszcze życie marnować, żeby otworzyć tę skrzynkę. Ewidentnie nie ma opcji. Aż takim desperatem to ja nie jestem. Dobra, kamienia z X-em tu nie ma. Ale no. Idzie nie najgorzej. Jestem aż w ciężkim szoku. Przecież jak boskie by tu były samonaprowadzające strzały. Ale nie wiem, czy w ogóle je możemy dostać. One chyba są z treasure roomów. Nie mam zielonego pojęcia. Tu są coiny. Coiny są... Znaczy nie, że nie są niepotrzebne, ale... Co to było? Nasz przeciwnik dostał na głowę w tamtym momencie. Dobra. Walka z bossem. Gerdi. Gerdi jest... No nawet okej. W ogóle tu są jacyś przeciwnicy. Tak, Gerdi jest okej. I właśnie obrywam od niej takie obrażenia, że to jest hit. No, troszeczkę się skupmy, żeby nie otrzymać więcej obrażeń od niej. Ale powinny być spokojne już te kupy. Mamy HP upa i mamy Devil Room. Czyli mamy dwa fajne itemki. Nie. Które weźmiemy. To jest damage up i to jest damage up. I mamy przemianę w Lewiatana, czyli latamy. Super. No i to podejście mi się podoba i możemy zgarnąć wszystkie coiny za darmo. I nawet nas interesuje sklepik. No.
To jest aż niebywałe, jak dla mnie. I mamy obrażenia prawie 3. A, umrzyjcie już. Kolejny kluczyk, więc sklep nas tym bardziej interesuje w tym momencie. O Jezu. Może być Secret Room tak w ogóle. I w sumie się go tu spodziewam. No. No tak, tu się spodziewam Secret Roomu. No, kluczyk, kluczyk, kluczyk. Jego rozwalimy. No. <clears throat> Kluczyk, kilka coinów. Bardzo spoko. Znaczy, jak dla mnie i tak to podejście. Dobra. Chaos. O kurczę. Co, no bierzemy to. Soul Hearta bierzemy. I na następnym piętrze też lecimy do sklepu, bo teraz się może wszystko trafić. I mamy 15 coinów. Tu było jeszcze kilka pokoi, z tego co pamiętam. Tu na pewno był pokój. Nic ciekawego, ale kluczyk. No, 3 skrzynki by się mogły trafić nawet nam. I moglibyśmy do nich wejść. Ale dobra. Tu byliśmy, tak. Pojedźmy sobie w dół tutaj. Tu chyba nie byliśmy właśnie. No nie, przemiana w Lewiatana nam trochę ułatwia sprawę. No nawet bardzo, bym powiedział. Teraz złoty kluczyk, naprawdę teraz. Trochę późno. No i tu był ten boss challenge room, do którego nie chcę iść. Znaczy challenge room, do którego nie chcę iść, bo jest nieopłacalny. Ale w ogóle zabawnie wyglądamy. 3 przedmioty z Devil Roomu i Chaos jeszcze do tego 2 życia. O, i w ogóle Devil Room się nie zamknął. A to ciekawie. Boss Challenge Room, do którego nie wejdziemy. No i co? Kamieni tu nie ma. Mamy jedną bombę tylko, trzeba uważać. No nawet nie uważać. Kurde, mamy dwie bomby. Nie no, z takimi obrażeniami może lecieć. Obrażenia 3. I latamy, to jest chyba największy plus tego wszystkiego. Na przykład taka krew nam nie zadaje obrażeń. To normalnie była dość zabójcza. Dobra, chodźmy do sklepu. I mamy no. Weźmy. Mama boom. Przejdźmy to całe piętro. Sobie od tak. Walka z bossem tu jest.
Więc co, no przejdźmy całe piętro, bo już użyliśmy Mabuma, czy jak on się tam nazywa. No i co za karta? Empress. Trinket, Trickle Charge. To chyba jak mamy przedmiot aktywny, to on go ładuje, czy coś takiego. Szkoda, że nie możemy wejść do walki z... Znaczy do Boss Challenge Roomu. Kibagara rozwalimy. Nawet zyskaliśmy na tym bombę i klucz. Tyle obrażeń dostajemy. O. I mamy Arcade Room i mamy sporo coinów w tym momencie będziemy mieli. To jest bardzo ciekawe. Czuję, że dostałem teraz więcej obrażeń, niż bym dostał, jakbym normalnie zagrał. To jest serduszko, zagrajmy sobie. Dostaliśmy Ivy Bag. Tego użyjemy troszeczkę. Rozwalmy obydwóch. O czemu by ich nie rozwalić? Pół serca. No i teraz każde serduszko to jest dla nas tam pieniądze. I tak, do Curse Roomu wejdziemy. No dobra, nic ciekawego, pół coina. Znaczy coin, Jezu, pół coina. Bardzo zabawne. Teraz w ogóle możemy wejść do Boss Challenge Roomu. No zobaczmy, co jest Boss Challenge Room. Jakby był przedmiot. Uhuhu. To trzy skrzynki. Ale nic ciekawego. A musimy się teraz z bossami męczyć. O, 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 o. A to jest ciekawe. Ona zwiększyła statystyki jeszcze bardziej. No nie. Teraz dostajemy ewidentnie za dużo tych obrażeń. Oczko nie jest najgorsze, ale no. Szkoda, że nie mamy teleportacji stąd. Nie, no, ja już nie wchodzę do Boss Challenge Roomów, nie? Jak to się skończy dla nas źle.
To będzie tragedia, bo mamy tak dobre podejście. Dobra. I chyba ostatni boss został. Nie. Uff. Dobra, więcej obrażeń nie otrzymaliśmy. I za to dziękuję. <laughs> Otwórz się. Ech. Dobra, lecimy na kolejne piętro. Otrzymaliśmy w cholerę obrażeń. Nie jest dobre. Ale dobra. Nie jest najgorzej. A, bo my jeszcze w walce z bossem nie byliśmy. No super. Czemu nie byłem w walce z bossem? Dobra, Czabik pokonany. To jest piguła Speed Up Damage Up. Weźmy sobie do Devil Roomu. Tego nie chcemy. W sensie jest ok, ale nie za jedno serduszko chyba. Mogliśmy zrobić trochę więcej coinów tak w ogóle. Bo tam było serce. Zapomniałem, że każde serce to dla nas. Y card, czy to nam użyje ta? A właśnie mogę. No i mamy ten. Generowanie coinów. Taką dużą ilość nawet. No właśnie, zepsułem. Dobra, więc tak. Raz, dwa, trzy. To, to. Raz, dwa. I bierzemy to. Tak, a w challenge roomie jest Tears Up i dwa serduszka, więc za dwa serduszka jestem w stanie to wziąć. O ile żadnych nie otrzymamy. No ale jakbym pamiętał, że to jest tylko Tears Up, to bym tego nie wziął, bo mamy maksymalne Tearsy, ale za dwa serduszka to ja jestem w stanie zaryzykować. No i się opłaciło, jeszcze bombę zyskaliśmy, nie straciliśmy zdrowia. Mamy tego zdrowia więcej. Mega. Tu nic ciekawego. Interesuje nas sklep. Mamy dużo coinów, więc stać nas na dwa przedmioty. Mamy 9 nawet 9 rerolli może się trafić. Więc tak, The Tower. O Jezu, The Tower, ja nie chcę The Tower. Czy The Tower jest o tyle złe, ile po prostu pojawia bomby i one wybuchają. Więc to samo w sobie nie jest takie złe, ale możemy otrzymać te obrażenia, więc to jest najgorsze. To jest Soul Heart. To jest najprawdopodobniej droga do walki z bossem.
Ajajaj. No, przestań we mnie strzelać. Efekt losowego grzyba jest chyba lepszy niż przedmiot do ładowania czy coś takiego. Już zobaczymy efekt. Dobra, spróbujmy go. O tak. Dobra. Więc tak, albo walka z bossem będzie tutaj. Jest, a jest też sklep, więc nie ma co płakać, że tu poszliśmy. O Jezu, ile to much spawnuje. Tych strzelających. Dobra, ta mucha nie jest dla nas jakimś wielkim zagrożeniem. Idziemy do sklepu. Bomby, które zatruwają, niepotrzebne nam. Guppy's Tail. Część przemiany w Guppy'ego, ale żadnej nie mamy, więc w sumie whatever. Więc nam to niepotrzebne. HP up niepotrzebny. Bomby Boba. Lepszego liczę. Dalej liczę na coś lepszego. No dobra. Burning Blast może być. W sensie 5 bomb tak naprawdę po prostu za 15 coinów. Ale to nie jest to jakieś super tragiczne. Dobra, lecimy na walkę z bossem. Tylko sobie przypomnę, jak to działało. No, zostawiał płomień po sobie po prostu. Loki, mój jeden z bardziej ulubionych bossów. Jeden z ulubionych bossów. Bardzo mi się podoba z nim walka. Szczególnie jak mamy w sumie też takie strzały, bo to jest... Nawet w rogu nie musimy stać, żeby unikać jego pocisków. Znaczy w rogu też nie stoimy, jak on strzela, po prostu unikamy na przemian jego... Holy Mantle, to jest super. I tak. Dwa. Raz. Bierzemy serduszko. I idziemy do Devil Room. W Devil Roomie mamy 10 bomb. No nic wartego serduszka na pewno. Lecimy na kolejne piętro. W ogóle Devil Room znowu się nie zamknął. Czy to przez to, że mam przemianę w Lewiatana? Dobra, szukamy sklepu. O Jezusie.
O, możemy użyć w sumie tu The Tower. To nie będzie to aż takie złe. A, i to są nasze bomby i mają efekt naszych bomb. O. Ciekawe bardzo. Czy nie będę narzekał, złe to nie jest. Dobra, pozbędziemy się tych bocznych na start. A, w sumie już wszystkich się pozbyliśmy. Musimy lecieć do dużego pokoju? Musimy. Sporo tych czaszek latających i sporo kup. Więc tak, pozbędziemy się kup. Bo czaszek się pozbędziemy, pozbywając się kup. Dobra, ekstra. Latanie nam zrobiło tak naprawdę tą rundę i tak, sklep. Nawet nas interesuje ten Curse Room. Właśnie, bo mamy mapę, kompas i tak dalej, ale nie mamy odniesienia, bo nam nie pokazuje, gdzie to jest. Ciekawe dlaczego. Dobra, tutaj nic ciekawego. Arcade Room. Mega. Boss Challenge Room, do którego nie możemy wejść. A szkoda wielka. Chociaż nie, możemy. Ale nie wiem, czy chcę ryzykować. Ostatnio Boss Challenge Room się źle skończył. A dobra, wejdźmy tu. Ten beggar jest dobry, ale... Co tu mamy? Stars. Nie wiem, czy to nam pokazuje coś, czy... O? Nie? One make you small. Super. O, serduszka. O to mi chodziło. No, ale daj coś. O, może być. O, dwa razy ta sama piguła. Co to jest w ogóle? Amny. No, super piguła. Hierofant. Mam dwa serduszka. Szkoda, że takie. No nareszcie dałeś coś dobrego. On strzela. To jest bardzo dobre. O, bo nie ma opcji. Najmniejszej, że nawet po to pójdę. Bo dostaniemy obrażenia, a to nie jest warte jednej z szarej skrzynki. No proszę was. O, takie coś możemy na przykład dostać. A może dostać czerwone serduszko tylko. Bez sensu kompletnie by to było. Strata życia, zdrowia, wszystkiego, czasu.
Nie ułatwiłby nam to podejścia na pewno. Dobra, tacy już nie skaczą. Są łatwiejsi. To nie jest nam potrzebne. Dobra, strzelający. Pobocznie. O, ty najgorszy, nie widziałem cię. Dobra, został ostatni. Dobra, szara skrzynka, tu piguła, power pill. Niezła. Kolejny kluczyk. Super dużo znajdziek mamy tak w ogóle. Upośledzone anioły? Oczywiście. A, dobra, kolejny ziomek. A nie wiem, po co w sumie używam. Tak jak tu już sklepu chyba nie będziemy mieli. A dobra. Chociaż nie, sklep tu jest. Się wrócę do sklepu. Oczywiście, że się wrócę do sklepu. Może nam tam być przedmiot, który ułatwi w ogóle podejście jeszcze bardziej. Przejdę się po całym piętrze, poszukam sklepu. Chociaż nie uważam, że mamy słabe podejście. Uważam, że mogłoby być troszeczkę lepsze. Pay to win. To nam nie potrzebne. Chociaż nie, to nam czy chyba da w sklepie? Maszynę do zmieniania przedmiotów. Może być bardzo ciekawe. Bo nas stać na aż dwa przedmioty, a może nawet trzy, jak się poszczęści. Dobra, jest sklep. Więc tak jak mówię, na pewno do niego idziemy. A ty jesteś? Health up. Dobra, lecimy do sklepu. Siup. Mam ski. Ale już nie dostaniemy nic. Biblia. Nie. To Biblia. Czyli walka z matką na jeden strzał. Ech. Holy Water jest bez sensu. Ta książka jest też bez sensu, bo nie wiem, co robi. To jest bez sensu, bo też nie wiem, co robi. To pojawia... Tak przyzywa bomby.
The stars.
Dobra, ryzyk fizyk.
Dobra. Trafiło się nam coś dobrego. Znaczy, w sensie nie trafiło, a ten przedmiot, który przyzywa bomby, się sprawdził. Co jestem w szoku. Bo byłem święcie przekonany, że po prostu otrzymamy obrażenia. Bambo, murzynek Bambo, w Afryce mieszka, co to masz nasz koleżka, lecimy dalej. Koniec, w sensie koniec challenge'u. I super! Ejłaz odblokowaliśmy. Mega. I tak. Kolejny challenge pojawi się, jak odblokujemy czwarty po prostu. Ja wam wszystkim dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.